Hejko, witajcie. Dzisiaj odcinek, który chciałam nagrać od dłuższego czasu, ale zawsze było jakieś ale. I dzisiaj kończymy z tym ale i bierzemy się do pracy. Obrabiam dzisiaj zdjęcia koleżanki, która się hobbystycznie zajmuje fotografią i wybrałam spośród jej zdjęć takie dwa, które teraz z Wami obrobię. I teraz tak, mamy tutaj most. Zrobimy to zdjęcie w takim klimacie mrocznym. Zrobię najpierw tu trochę kontrast, troszeczkę rozjaśnię i może najpierw je troszeczkę wyprostuję, bo coś widzę, że ono chyba leci w lewo. No jakaś różnica jest. Szum kolorowy. Siup. 50 mm, 6,32. No podejrzewam, że to było zdjęcie robione w trybie automatycznym. Przyznaj się w komentarzu. Najpierw zmienimy ogólną temperaturę na bardziej taką o. Fajne jest w tym zdjęciu to, że jest jakaś linia prowadząca w środek kadru i to sprawia takie poczucie takiej głębi, że to tam zdjęcie się ciągnie i ciągnie i ciągnie. Fajne to. Clarity. Przesadzimy trochę z tym <laughs> clarity, ale chodzi o oddanie takiego klimatu mroczności tego zdjęcia. Nie wiem, czy nie jest za niebieskie, ale za chwilę najwyżej to poprawimy. Tutaj daję takie dwie kropeczki, żeby sobie niwelować cieniami. Oj, teraz już widzę, że z Clarity troszeczkę przesadziłam, bo to według mnie jest troszeczkę takie zbyt ostre. O, dobrze. No ale kolory. Są tu jakieś żółte kolory. Fioletowe jest troszeczkę niebo. Nie, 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 nie. Nie podoba mi się to. Ale ten już mi się podoba, ale możemy troszeczkę saturację zmniejszyć. O. Przyciemnimy tą część zdjęcia. Cały most zaznaczę i możemy go troszeczkę rozjaśnić. Żeby zobaczyć, co jest w ogóle zaznaczone, klikam literkę O albo sobie odłączam, jak mi już jest niepotrzebne. Wielkość kursora robię kuleczką od myszki. W porównaniu do tego, co dostałam, wygląda lepiej, ale dla mnie to jest trochę jeszcze za bardzo niebieskie. Może pójdziemy bardziej w zielone klimaty. O, takie postapokaliptyczne dość. Ściemnię to zdjęcie. Dobra, wezmę sobie na przykład to narzędzie i zaznaczę bardziej kółeczko tu, ale mnie interesuje to, co jest wewnątrz kółeczka, także muszę zrobić invert, proszę bardzo.
Tu jeszcze się pobawimy z suwakami, zobaczymy, co one mają mi do zaproponowania. Ja to robię, proszę Was, metodą prób i błędów. Jak mi się to podoba. To nie jest tak, że ja wiem, co mam kliknąć od razu. Obróbka to jest tak naprawdę też kwestia gustu. Mi na przykład to zdjęcie w takiej formie się bardziej już podoba niż przed chwilą. Ale dla kogoś to, co ja zrobiłam tu, może być absolutnie fatalne. Testujcie, bawcie się różnymi funkcjami. Może też odkryjecie jakąś fajną dla Was funkcję. No. Wciskam literkę M i jeszcze bardziej to. O, zrobimy takie bajno bardziej. Zostawiam to zdjęcie w takiej formie. Tak wyglądało ono przed, tak wygląda ono po. Zdjęcie ma teraz taki charakter trochę postapokaliptyczny. O taki efekt mi chodziło. Proszę bardzo. Możecie podzielić się opinią w komentarzach, czy coś takiego w ogóle Wam się podoba. Tymczasem przechodzimy do drugiego zdjęcia. Drugie zdjęcie, zdjęcie pieska. I tu powiem szczerze, nie mam pojęcia, gdzie jest ostrość tego zdjęcia. Ostrość gdzieś uciekła. Wydaje mi się, że <laughs> ostrość jest na tym sznurku. Ale to nic. A teraz posłuchajcie mnie. Jak macie taką sytuację, że zrobiliście według Was dobre zdjęcie, ale jest ono no totalnie nieostre, jak na przykład to, to ja bym się tym nie przejmowała. Chodzi o to, co jest na tym zdjęciu, a nie o techniczne rzeczy. A dużo osób bardziej skupia się na technicznych aspektach, zamiast na tym, co jest na zdjęciu i przez to... I w takich przypadkach, na takich zdjęciach nic się nie dzieje, ale mają dobre parametry i no nic z tego nie wynika. Zostawiam to mniej więcej w takich kolorach, jakich jest, może troszeczkę to rozjaśnię, dodam trochę więcej kontrastu. I w przypadku tego zdjęcia ja mam pomysł, że bardziej pobawimy się w Photoshopie i usuniemy wszystko, co jest w tle tego pieska i zostawimy tylko pieska. <laughs> Dobra, ziemię troszeczkę tak scharakteryzuję. Może troszeczkę wykadruję, żeby było mniej do usuwania rzeczy. Wciskam literkę M troszeczkę. Tło przyciemnię, żeby było bardziej sfokusowane tutaj na pieska. Kółeczko, zaznaczamy naszego pieska. I tak samo jak ostatnio interesuje mnie to, co jest w środku, także invert. I troszeczkę Cię, kochanie, rozjaśnię. Proszę bardzo. Piękny piesio. Mogę też dodać delikatnie bardziej clarity, będzie takie wrażenie, że zdjęcie jest bardziej ostre. No i co dalej z tobą, kochany? Nie chcę, żeby śnieg był niebieski, choć damy takie, o, może w takim bardziej niebieskawym kolorze coś.
Tak to wygląda w Lightroomie. Teraz wyeksportujemy to do Photoshopa. Lightroom też ma funkcję usuwania przedmiotów, ale według mnie jest ona mocno ograniczona. Ja z niej praktycznie nie korzystam, bo za każdym razem się denerwuję, że nie zrobiło to, co ja chcę. Mamy nasze zdjęcie już w Photoshopie. Ponownie proszę, nie zwracajcie uwagi na ten pomarańczowy kwadrat. Wszystko mam legalne, aktualne, opłacone. Ja po prostu świadomie nie aktualizuję Photoshopa. Ostatnim razem, jak chciałam zaktualizować Photoshopa, powstał jakiś globalny błąd, przez który wszyscy, którzy aktualizowali najnowszą wersję Photoshopa, nie działała im ona. I to spowodowało, że ja przez chyba 3 dni nie mogłam używać Photoshopa. A 3 dni nieużywania Photoshopa oznacza, że ja 3 dni nie mogę pracować. Dobrze, proszę Państwa, sztuczna inteligencja, zróbmy to. Pousuwajmy wszystkie niepotrzebne rzeczy. Zobaczymy, jak nam to Photoshop stworzy. Ta sztuczna inteligencja w Photoshopie nie jest jeszcze aż tak bardzo mądra, ale jak się etapami usuwa pewne elementy ze zdjęcia, to ogarnia. Po prostu z nią trzeba pomału iść do przodu, a nie wszystko naraz, bo potem faktycznie się gubi, ale człowiek też by się gubił. Dajmy jej trochę czasu. To mi się bardziej podoba, dobra. I tu są ostatnie elementy kolorowe. W takiej formie mi się podoba, niech będzie. Jak wyglądało przed? Zaraz Wam pokazuję. Zdjęcie przed i zdjęcie po. A jeśli podobają Wam się takie odcinki z serii Obrabiam Wasze zdjęcia, wystarczy, jak wyślecie mi jedno zdjęcie w formie RAW, a ja Wam je obrobię tutaj na wizji. Tylko uwaga, zdjęcie nie może być JPG, to musi być format RAW. Miejcie dzisiaj fajny dzień, trzymajcie się, pa!